Witam serdecznie wszystkich widzów kanału Deserek TV. W dzisiejszym odcinku chciałbym Was zaprosić do wspólnej zabawy w kuchni przy zrobieniu kremu Rafaello. Był już poradnik, jak zrobić krem Nutella, nawet były to 3 poradniki, w tym jedna wersja dietetyczna. Był poradnik, jak zrobić krem bounty, jak zrobić masło orzechowe, a dzisiaj zabawmy się razem i zróbmy krem Rafaello. Jak go wykonać? Pokażę właśnie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do obejrzenia.
Przygotowania kremu Rafaello rozpoczynamy od tego, iż do blendera dodajemy połamane herbatniki. Następnie dodajemy wiórki kokosowe i całość dokładnie miksujemy, rozdrabniamy na pył. W kolejnym kroku dodajemy mleko i odstawiamy na 20 minut, aż herbatniki zmiękną. Następnie dodajemy miękkie masło oraz cukier puder i ponownie całość dokładnie miksujemy, dokładnie mieszamy w blenderze. Tak zmiksowane herbatniki odstawiamy na około godzinę. Następnie całość naszego kremu przekładamy do słoika, zakręcamy i odstawiamy do lodówki na całą noc. Krem można przechowywać do 3 tygodni. Więcej ciekawych przepisów znajdziecie na naszej stronie www.deserek.tv.